Och, no dobrze. Skoro Yuko chce sama powiedzieć Mii o tym, że Lyria będzie miała dziecko, niech tak będzie.
Co? Lyria będzie miała dziecko? <laughs> Lyria będzie miała dziecko!
I co narobiłeś?
Dziękuję, królu Reynorze, to świetna nowina!
<laughs>
Prowadź do Yuko i Mo. Pokaż, jaki jesteś szybki. <laughs> Hej, postaraj się! Potrafisz latać szybciej! <laughs> Yuko! Mo!
O, Mia!
Tak się cieszę, że cię widzę. Mia, mam dla ciebie niesamowitą nowinę.
O Lyrii? Tak, już wiem. Kiedy się urodzi?
A nie mówiłem, że tata nie dotrzyma tajemnicy?
Teraz? Już się zaczyna?
Kilka dni za wcześnie. O rany! Nie będzie przy tym ojca.
Ono będzie bardzo zawiedzione, ale nawet potężny król jednorożców nie ma wpływu na to, kiedy jego dziecko przyjdzie na świat.
Będzie głośno!
A? Co jest? Fadl, co to było?
Głośne boom! Robi wrażenie, co nie? Dzięki moim fajerwerkom królewskie narodziny będą największym wydarzeniem w dziejach Centopii.
Aha, bo najlepszym sposobem powitania malucha są wybuchy, które go przestraszą.
Tak, dzieci uwielbiają boom, wiem, co mówię.
Dłużej nie może czekać. Trzeba zaprowadzić ją do groty narodzin. On Chao! No proszę, ale wydoroślałeś. <laughs> Zaopiekujesz się małym braciszkiem? Chwila. Małym? Malec niezwykłą mocą obdarzony. Wykorzystać ją może do niszczenia lub obrony.
Co?
Wyrocznia. Pewnie dotyczy malucha, nie sądzicie?
Ale co to za moc, co niszczy lub broni? I jak?
Lyria! Dziecko zaczyna mocno kopać.
Tak! A jak my nie damy sobie kopa, to maluch nigdy się nie urodzi. Poprowadź nas, Onchao!